Cześć, witajcie, moi drodzy. Nagranie z telefonu. Ściszę muzykę, bo zaraz prawa autorskie. Nie wiem, na ile pozwoli mi zapisywanie w telefonie, bo oczywiście pamięci nie mam, bo wszystkim mam innym zawalone kartę. Moi drodzy, ja tak sobie pomyślałem, jutro mamy święto. Ja tak za bardzo, no nie wiem, czy będę działał, czy nie będę działał święto. No w końcu święto, nie? Także jakieś pewnie delikatne roboty sobie przyjdę z rana, to wykonam, ale myślę, może gdzieś tam na godziny wieczorne, ta pora koło 19, 20, zrobić live'a jakiegoś, z wami się spotkać, co? Bo wiadomo, z tymi materiałami, publikacją może być ciężko z montowaniem ze względu tego, no wiecie, cisnę po prostu robotę, tak? No niestety, życie jest życiem i trzeba coś tutaj wybrać. No nie tylko człowiek żyje YouTube i materiałami. Wejdziemy na górę. Tak jak widzicie, ja paraduję tutaj w koszulce, no bo warunki są zwyczajnie świetne. Drabinę mam trochę inaczej przestawioną, bo właśnie pracowałem nad wnęką dzisiaj. W ogóle pierwszy dzień, co chodzi o pracę na salonie, bo poddasze już mam skończone. Przejdziemy na te zwykłe światło, no bo wiem, wygląda to jak choinka i taka konkretna choinka. Moi drodzy, możemy się spotkać jutro przy takich właśnie warunkach. Wczoraj skończyłem właśnie pracę tutaj, bawiłem się z oknem, także na chwilę obecną myślę, że chyba robi wrażenie, co? Jak na mnie, prostego, zwykłego chłopaka, takie coś zrobić. Ale to już może porozmawiamy jutro, co? O tym wszystkim. Ja wam pokażę tylko z perspektywy, jak to wygląda. Poakrylowane, przygotowane pod gruntowanie, ogólnie pod malowanie, tylko podłoga do szlifki, której jeszcze nie będę robił. Jutro wam powiem ewentualnie, jak to i dlaczego nie teraz. Także jutro możemy się spotkać właśnie w takich warunkach. Jeżeli jesteście zainteresowani, oczywiście dajcie znać w komentarzu. Ja ten materiał dzisiaj publikuję. Tak powiedzmy, no zobaczymy, ale myślę, że jak do 12 się zastanowicie i będą chętni, to jak najbardziej możemy przeprowadzić sobie live'a. Dobra, trzymajcie się, dobrej nocy, cześć.